Ej, Pimpek! Co to jest? Co to za wielka przerośnięta jaszczurka? Pimpek, ratuj się! Ratuj się, w krzaki biegnij gdzieś! Matko jedyna! Dobra, tu mnie chyba nie widzi, nie? Tu jestem na pewno bezpieczny za tymi krzaczkami. Tu nie jest w stanie mi nic zrobić, prawda? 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 Nie! Zostałem pożarty przez T-Rexa! Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Sharikan, witam was ponownie w Teardown, czyli symulatorze zniszczenia i dzisiaj trafimy razem z moim ulubionym Pimpkiem do świata Tyranozaura Rexa, czyli cofniemy się w czasie do prehistorii i będziemy starali się przetrwać w tym niegościnnym miejscu. Pimpek, uciekaj! Wielki przerośnięty jaszczur cię goni, ale na szczęście jestem wyposażony w ładunki wybuchowe i mam zamiar go wysadzić w powietrze. 3, 2, 1, PAU! <laughs> O, Pimpek, nie baw się z nim, to nie o to chodzi. Nie żyje? Pimpek, bo on się trochę rusza jeszcze, nie? To może go tak nie dotykaj, nie? Masz tam! Trzeba było mnie jeść! Kangury nie są do jedzenia! Brzydki, niedobry! Masz tam jeszcze C4, wysadzimy ci twoją głowę. <laughs> A co ci się stało z głową? Dlaczego jesteś taki żółty? Mniejsza z tym! Pimpuś zasłużył na to, żeby go pogłaskać za łóżkiem. Aha. Olewasz mnie, tak? W dzisiejszym odcinku będziemy przeprowadzali eksperymenty na tym przerośniętym jaszczurze. Czy uda nam się uciec? Pimpek, uciekaj! Let's go! Musimy się skitrać przed nim. Wiem, co przetestujemy. Zobaczę, czy jak zrespawnię sobie jakiś... O, robot jakiś. Walcz! Walcz z nim! Stań w mojej obronie! Ale nie ze mną, nie do mnie, tylko tam z tym wielkim jaszczurem. Ty jesteś po mojej stronie, czy po czyjej ty stronie jesteś? Czemu on nie strzela w ogóle? O, Zostałem przekąską. Ale se zjadł mnie normalnie. Dobra, weźmiemy w takim razie może militarna jakieś. Military truck? A niech będzie. A, ciężarówką mu wjedziemy. I wjeżdżamy w niego pełną parą. Dobrze! Walnąłem go w kostkę! Ale no miota, co to za jakieś Fame MMA ataki? <laughs> Ej, czy on sobie zasnął teraz na mnie? Co to ma znaczyć? Mógłbyś ze mnie zejść? Ty kupo przerośniętego z kamieliny? Ale cię w tyłek zaraz walnę, nie? Okej. Nie chcesz? To wiesz, co się stanie teraz z tobą? <laughs> Ostry kebab piecze dwa razy. Tak samo C4, dlatego nie zaleca się go spożywać. A ty wylatujesz w ogóle z ekipy, nie? No. Ja też przy okazji. <laughs> Wyleciałem sobie w powietrze. Wiecie, jak wyginęły dinozaury? Uwaga, lekcja historii u Sharikana. Otóż dinozaury wyginęły prawdopodobnie przez to, że spadł na nich wielki kosmiczny kamień. I właśnie w tym momencie zrobimy symulację tego, jak to mogło wyglądać dawno temu. Leci kosmiczna skała i no akurat nie stał tam, gdzie ona uderzyła, dlatego ten właśnie dinozaur przetrwał tą apokalipsę. Tak było, jeżeli w szkołach was uczą inaczej, to znaczy, że tam kłamią. <laughs> A może pianino po prostu spadło na niego? Czy to było...
Czy on jest pianino odporny? Ale na wybuchowe na pewno nie jest odporny. Dawaj! Ohoho! Czyli mamy potwierdzone info. Pianino jest bardziej śmiertelne od kosmicznego głazu, który spada. Naprawdę. Nie no, ja chciałem tutaj, żeby on się z kimś bił, nie? Among Us? A nie taki Among Us! Nie taki Among Us! Nie takiego chciałem! Chciałem te małe użyć! Dobra, uwaga! Brońcie mnie! Brońcie mnie przed tym wielkim jaszczurem! No come on! Ale chronicie mnie, czy co wy robicie? Moglibyście być po mojej stronie. Ała, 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 ała. No weź mnie, nie bij, no. Bo użyję Sigana i cię wyrzucę poza planszę, słyszy? <laughs> O, teraz walczy z kimś? Ej, bez kitu, on teraz... Zeżarł Among Usa! Nie no, co on zrobił? On jest wegetarianinem chyba z tego co widzę, bo on te drzewa to tak wpiernicza. Ale jestem ciekaw jednej rzeczy. Czy dinozaury mogą walczyć między sobą? Bo jeżeli nie wiecie, to mam tutaj jeszcze kilka innych rodzajów dinozaurów. O, i na przykład też mam creepera. Creeper! No wysadź się, creeper. Ty, on tu idzie! Jakim prawem on jest w stanie się przegryzać przez tego wielkiego Among Usa? Wyjada jego wnętrzności, żeby się do mnie dostać. Ej, tak być nie powinno. Mamy potężny on się... Jak to kozacko wygląda teraz, nie? <laughs> Kark sobie skręci jak spadł. No nie odpuści mi po prostu, nie? No człowiek chce dobrze dla niego, a on po prostu rozwala takie rzeczy. I co merdasz tym ogonem? Tylko Pimpek może merdać ogonem. Nie wiem, co się stało z tym creeperem. Może musimy ich więcej... O kurczaki. Nie chciałem cię zaatakować, mordko. No może troszeczkę tylko. Ale serio, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, bo to jeszcze nie jest to. I T-Rex, szybko, T-Rex. <laughs> Przez was go zrespiłem pod teksturami. Dawaj! Kurczę, tu jak go strzeliłem. On będzie wściekły teraz na mnie. Dobra, Velociraptor. Będą walczyć między sobą? Powinny walczyć między sobą, nie? Ja się czuję jak Minecraft na modach teraz. Wielki tyranozaur mnie goni, raptory i creepery. Tu sobie zjedz tego. To jest... O! O! <laughs> Co mu się stało? Czy on sobie w głowę wsadził w tyłek teraz w tym momencie? On sobie odgryzł, nie powiem jaką część ciała. Wygląda to bardzo niepokojąco. I jak widzimy właśnie w tym momencie wegańska dieta go pokonała. <laughs> Trzeba było jeść więcej mięsa. Beka. A może to ten raptor mu odgryzł tyłek? No to wiedział, co najsmaczniejsze jest. <laughs> Znaczy co? A nie, słyszę go tu. A jest raptor! A, bo on taki pijany trochę, a bo on nie umie chodzić, bo ma takie malutkie łapki.
<laughs> Załatwiłem go tym młotkiem, a on mnie też zagryzł. Dobra, robimy jeszcze raz. Uwaga. Velociraptor. Muszę go zrespawnić gdzieś daleko. Jest Velociraptor i T-Rexa dajemy. I pojedynek gigantów. Czy oni będą walczyć ze sobą? Na razie nie są striggerowani na mnie. Chociaż jak patrzę na tego raptora, to wydaje mi się, że on biegnie chyba w moją stronę teraz w tym momencie. Tak, on biegnie w moją stronę. Czemu ten T-Rex wyjada te wnętrzności? Czemu jemu tak zasmakował bardzo ten Among Us? On jest zielony w środku, to on chyba jest zgnity. Nie powinien mu smakować. Ej, nóżkę, chcesz nóżkę z kurczaka? Wiecie, że kurczaki tak naprawdę to są współczesne dinozaury? Więc jak mówię na tyranozaura, że jego nóżka to czy chcesz kawałek kurczaka, to teoretycznie mam rację? O, ej, mamy animatroniki. Czy one walczą? One chodzą, wow! One od razu w całej paczce się zrespawniły. Czy one będą agresywnie do mnie nastawione? I to jest bardzo dobry eksperyment. Czy tyranozaur będzie walczył z FNAF-em? Jeżeli tak, to ma u mnie punkcik. Nie, ja, nie. Czekaj, może muszę włączyć Creative Moda? Czy jak włączyłem Creative Moda, to jestem nieśmiertelny? O, fajnie, okej. Rozumiem, że one nie walczą między sobą, tylko No wiecie co, żeby na respawnie kampić i mnie załatwiać? Uspokój się! Już! On dalej za mną biegnie! Co jest? Co on nie ma połowy szczęki już? Wow! No to niezłe te tyranozaury są. Całkiem wytrzymałe. <laughs> To jest moje! <laughs> Zamawiam ogon dzisiaj na kolację. Ja bym chciał, żeby one ze sobą walczyły. Dlaczego one ze sobą nie walczą? Ej, katapultę mamy? Co ty gadasz? I że to niby działa jakoś? Tylko jak to działa? Tu jest jakiś mechanizm. O! Katapultę, katapultę, short tutorial. Nie, tutoriale są dla słabych. I co, to się naciąga się to? Okej, jest. I jak to spuścić? Pull down? A, bo tu ładuje się... A, dobra. Załadujemy tutaj jakieś liście. I... Jo! Właśnie wystrzeliliśmy w kosmos liście. Ej, mam pomysł. Wiecie, kogo wystrzelimy? Amongusa wystrzelimy. To posadzimy Amongusa i go wystrzelimy w kosmos. Weźmiemy ciebie, ziomuś. Tylko się tam nie ruszaj, nie ruszaj się. Woo! <laughs> I poleciał do lepszej krainy. Spoko ta katapulta. Okej, wracając do dinozaurów, bo nie wszystkie sobie przejrzeliśmy. Jeszcze mamy tutaj inne. I mam nawet swój własny pojazd, którym będę mógł zwiedzać Park Jurajski, który właśnie zaraz przygotujemy sobie. I na początek będzie wielki, potężny brachiozaur. Reprezentować będzie on roślinożerców. Będzie również Spinosaurus, który, jak wiemy, jest mięsożercą. No i oczywiście Velociraptor. Musimy się skitrać tu. Czy ja mogę coś zrestartować? Nie, nie mogę. Musimy uciekać! Uciekamy stąd!
I jeszcze tyranozaura musimy wziąć i zrespawnić. Tyranozaurus, szybko. T-Rex, Tyranozaurus. Dobra. Jest, mamy to. Uciekamy przed nimi. Muszę teraz jak najdłużej przetrwać po prostu. A czemu brachiozaura nie atakujecie? Czekaj, czy oni walczyli między sobą? Nie. Nie, fałszywy alarm jednak. Brachiozaur chyba też przeszedł na dietę wegańską. O, walczą ze sobą? Czy w końcu zaczęły ze sobą walczyć? Nie dowiemy się tego dzisiaj. Normalnie wezmę was, wysadzę zaraz. Możecie walczyć między sobą? <laughs> Czekaj, czy Pimpek właśnie rozłożył na łopatki raptora? No cześć, co tam? <laughs> No walczcie między sobą, no. Wow! Zaatakował go pośladkami. Nie miał najmniejszych szans, żeby to przetrwać. Naprawdę. Jego głowa eksplodowała między jego pośladami. Nie pytajcie skąd, wiem, że takie coś jest możliwe. Ale nóżki ci weźmiemy i uwalimy. <laughs> No i co, już nie taki szybki jesteś, he? I teraz brachiozaur idzie i zdepta ich wszystkich. Dajesz, brachiozaur! Pokaż, kto tu rządzi. Kto w erze jurajskiej rządził, no? Czy jak ci wezmę... Ej, no zniszczyłeś mój pojazd teraz. Nie wybaczę ci tego. To było nawet smutne. Gdyby to tylko nie była gra. Na szczęście jest grą. I to całkiem pikselową, więc nie mam jakichś większych oporów przed tym, żeby je niszczyć. Czas zobaczyć, co my tu jeszcze mamy. Zapomniałem o tym, że mam te wielkie maszyny. Pralkę mam wielką. A co się stanie, jak wsadzimy do środka T-Rexa i to włączymy? No co się może stać? Jak myślicie? Co się stanie, jak wsadzimy wielkiego T-Rexa do pralki? <laughs> Uwaga, odpalam. Ja nawet nie wiem, czy to działa teraz, ale on żyje tam w środku. Ty mi rozpieprzasz moją pralkę! To będzie zapłacił za tą naprawę. Ale mu głowę wygięło. Ej, mordko, jesteś tam w środku? Z niewiadomych przyczyn w ogóle ta pralka nie działa. A co się dzieje w momencie, kiedy jakiś sprzęt RTV AGD nie działa? Otóż należy go wymienić na nowszy model, a w tym momencie użyjemy sobie Revenge Katana. Przyłożymy w tej pralce z tego. Postaram się przepołowić w pół całą pralkę. Let's go! Nie. Razem z T-Rexem. I łącznie z moim komputerem właśnie w tym momencie. O, udało się? Udało się chyba. Zobaczmy wnętrzności. No widzę, że bęben jest mega potężny, nie? Bęben jest nie do porobienia. Ale wiecie co? Mam pytanie. Czy jak ja zniszczę całość tego, to czy sam bęben zostanie i będę mógł nim na przykład toczyć? Ej, to jest całkiem ciekawe, to musimy sprawdzić. Więc w tym momencie biorę, uwaga, Revenge Katana. Wziął.
Utniemy sam spód i już za 30 lat... <laughs> Co jest? Czemu to poleciało w kosmos? Ej, wracaj tutaj! Ty miałeś się zacząć toczyć! Uznajmy to, że to się toczy w jakimś tam stopniu razem z T-Rexem. Mhm, ewidentnie się toczy. Tak, to jest toczenie się. Wiem, co zrobimy. Animatroniki, Freddy! Freddy, przyjacielu, ratuj mnie przed tym T-Rexem! Ratuj mnie! Ale nie he, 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 tylko ratuj mnie, dziadu jeden. Czy ty mi chcesz zrobić jumpscare'a? Jak ty mi zrobisz jumpscare'a, to nie ręczę za... <laughs> Ale cię kopnął w tyłek teraz. Te animatroniki to są najgłupsze stworzenia, najgłupsza rzecz, jaka kiedykolwiek powstała po prostu, nie? Nie no, chłopie... Żegnam, żegnam ciebie też zresztą. Ty, zaraz... On to przeżył? Freddy Fazbear przeżył wystrzał z RPG? Czy one są niezniszczalne? Ty, oczy mu chyba zniszczyłem, albo przynajmniej przypaliłem. <laughs> Coś mu nogi się chyba połamały, ale dalej wygląda tak, jakby chodził. Co ty gadasz? Nie, czekaj. Jest dętka? Jest dętka, czyli zaliczył zgon. Ale one są mega wytrzymałe. On potrafi przeżyć kilka strzałów z RPG. Pimpek, widziałeś to, co tu się wydarzyło?
Tak, Sharikan, widziałem! Ale to było przerażające! Nie no dobra, może nie było aż tak przerażające, ale wiesz, no było to całkiem straszne.
Zobaczymy, uwaga. Freddy, runda druga. Czy to jest w stanie mu cokolwiek zrobić? Widzę, że nie. M1 Garand nie jest skuteczny przeciwko Ferdynandowi. A widzę, że jak do niego podchodzę, to on jednak chce mi coś brzydkiego zrobić, dlatego weźmiemy i wysadzimy w powietrze całego Freddy'ego. Żegnaj, Freddy, byłeś fajnym koszem na śmieci. <laughs> Co mu się z twarzą stało? Dobra, nie chcę nic mówić, ale on dalej żyje, nie? Dlatego użyjemy Armagedonu, który totalnie nic mu nie zrobił. O, i to jest broń dopiero. Dobra. Woo! Okej, jak tylko ten kurz opadnie, okaże się, czy udało mi się zniszczyć Freddy'ego. Czy on jest... A, za krzakami się chowa! O ty dziadu jeden. Myślisz, że cię tam nie zobaczę? A ty kurde, taki jesteś, co? Czy to jest Freddy? Tak, to jest Freddy. Ewidentnie Disruptor jest w stanie pokonać Freddy'ego. 1-0 Sharikan. Dawaj, teraz testujemy Chikę. Uwaga! Lightsaber! Ona żyje dalej! Jak? Jakim prawem? Ona sobie nic tego nie robi. Miałeś mi zrobić jumpscare'a, co jest? Zepsułaś się? A, bo jak mam lightsabera, to ja się tak szybko leczę chyba. Okej, dobra. No to... Let's go! Ona jest na to odporna. Dobra, Pimpek, czas użyć 20 mm.
No to mini nuki trzeba użyć. Uwaga. Ale jest jedna dobra, pozytywna rzecz tego wszystkiego. Prawdopodobnie udało mi się ją zniszczyć. Jej! Nie wiem, w którym momencie z tyranozaura przeszliśmy do animatroniku i FNAFa, ale najwidoczniej tak miało być po prostu. Dobra, spawn, co my tu jeszcze możemy zrobić? Next boty, Obunga? Ej, to będzie dobre. Użyjemy Obungi i użyjemy jeszcze T-Rexa. I żeby było śmiesznie, to tym razem użyjemy dwóch. Dobra, temu jednemu już ogon odpadł, a ten... Co jest z tymi tyranozaurami? Co jest? Czy Obunga będzie mnie gonił? Wow! Wow, tam gdzieś w tle nawet słyszałem animatroniki. Nie wiem dlaczego. A, to T-Rex do mnie idzie. I co jest śmieszne, idzie do mnie jedną nóżką, bo druga mu odpadła. <laughs> Czajcie? On sobie tupta jedną nóżką do mnie teraz w tym momencie. Nie jesteś sobą, weź tą gaśnicę, zostaw mnie w spokoju. No nie może być tak po prostu. Co jest? Jego noga tu idzie. Co się dzieje? Wróciła mu noga? Co jest? Co tu się wyprawia teraz? Ej, powiem wam, te tyranozaury to są trochę przerażające, nie? To nie tylko dlatego, że mogą was zabić na jednego hita, ale też dlatego, że no sami widzicie, co tu się dzieje. Okej, to ja ci zrobię w takim razie z Mjolnira, bo dawno nigdy nie przyłożyłem ci z wielkiego młotka. <laughs> Pamiętajcie, żeby podczas burzy nie chować się pod wielkimi drzewami, bo może się to skończyć właśnie w ten sposób. A tak w ogóle z ciekawości, to gdzie jest mój kolega Obunga? O, Chica widzę, że tu dalej chodzi. Masz ty głupi, przerośnięty kurczaku. Jakim prawem ona to przeżyła? Ona cały czas stoi na tych nogach. Nie wiem, co się stało z tą Obungą. Obunga wyleciał poza mapę, czy co? Albo poleciał do ciepłych krajów. Nie wiem, jak zwał, tak zwał. Moi kochani, to koniec tego odcineczka. Oczywiście mam nadzieję, że wam się podobał i łapa w górę obowiązkowo oraz subik z dzwoneczkiem, aby przyszłe materiały was nie ominęły. Ja się z wami ciepło żegnam. Trzymajcie się. Na razie. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Bye!